Ktoś mnie na grupie pytał, jak ja mam zorganizowane, że do trajki mogę wziąć dużo paliwka. Ale mam zorganizowane to w ten sposób, że mam jeden zbiornik podstawowy, ten plastikowy, z którego cały czas gaźnik Walbro bierze paliwko, czyli powiedzmy z tego miejsca poprzez kranik, tutaj otwarty, idzie do pompeczki. Raz na 2 lata bez sentymentu wywalam pompeczki, zakładam nową i sobie tędy idzie i do gaźniczka, prawda? To jest strona wydawcza paliwo. No jest wlew paliwa z odpowietrznikiem w środku. No jest jeszcze króciec do zalewania paliwa z dodatkowych zbiorników. No i żeby dodatkowych zbiorników. Do trajki można zamontować dwa zbiorniczki, co nie? Takie reklamówki szmaciane, które montuje się w to miejsce, pałąk, i tutaj na ten sztyft, prawda? Ponieważ kręcę jedną ręką, będzie mi trochę niewygodnie, ale spróbuję to ogarnąć. Wkładam tutaj i tutaj wkładam na ten sztyft. No niewygodnie mi jest. O! Wkładam na ten sztyft. Nie? Oczywiście tu jest jeszcze mocowanie tam z tyłu. Moment. Mam taki rozdzielacz zrobiony. Jest wyjście. No i do tego wyjścia ze zbiornika szmacianego. Stąd idzie do rozdzielacza. Do rozdzielacza. Tutaj jest kranik, no więc kranik musi być otwarty. Wtedy idzie tu. Idzie teraz tam, tu widać, łączy się z pompką elektryczną. No i teraz drugi kranik jest tutaj. Moment. Teraz idziemy na tą stronę. No i teraz to paliwko, które będzie z tamtego szmacianego zbiornika przepompowywane przez tą pompkę, musi iść do tego króćca. Zdejmujemy króciec.
Zdejmujemy dodatkowo osłonę przewodu. Moment. Wkładamy tutaj i zabezpieczamy. Moment. Zabezpieczamy. O. I w tym momencie, jeżeli włączę pompkę, tu mam taki pulpit, włączę, no to paliwko z tego zbiornika pójdzie sobie tędy poprzez ten zaworek tędy do pompki elektrycznej i później już do zbiornika. Teraz wykonamy tą czynność, ja włączę, będzie słychać, że pompka pracuje. No już pompka siura, paliwko przesiurowuje to paliwko do tego zbiornika. W sytuacji, kiedy się skończy, tempo tej pompki, wydatek jest około 5 minut na przelanie 5 litrów z tego zbiornika do tego plastikowego. W sytuacji, kiedy powiedzmy bym zużył to paliwko z tego podstawowego, no to przesiurowuję najpierw z tego. Jak już załóżmy stwierdzę łokciem, bo tutaj ten zbiornik, jakbym usiadł, to łokciem i dłonią widzę, ile tego w zbiorniku paliwa jest, co nie? Zakręcam ten kranik. On jest specjalnie w tym miejscu, że bez problemu ręką sięgam. Bez problemu. I wtedy odkręcam ten kranik. I teraz mogę przesiurowywać paliwo z drugiego zbiornika, który mogę podczepić teraz z tej strony. I zaraz to zrobię. Tu mam taki drugi zbiornik szmaciany. Montuje się go w ten sam sposób jak poprzednio. No, jedną ręką będzie mi na pewno niewygodnie. Na chwilę muszę odłożyć komórkę. Już zamontowałem drugi zbiornik.
No, ma takie same mocowanie jak tamten, czyli tutaj jest jeden element, tu jest taki postumencik. Ten. No i teraz trzeba podłączyć installation, które jest tutaj normalnie złącze. Ono jest cały czas zaślepione, żeby tam się syf jaki nie zebrał. No i trzeba teraz połączyć. No, znowu robię to jedną ręką, jest mi niewygodnie. O, już jest podłączone. Oczywiście odciągi tak samo jak i w tamtym, na gumach. Na gumach. No i teraz muszę przełączyć kranik. Tutaj jest otwarty, ten jest zamknięty, czyli sytuacja, jakby tutaj tego paliwa już nie było. Nie? No i teraz z tego zbiornika paliwo będzie szło sobie tędy do rozdzielacza, później wejdzie do pompki i z powrotem wejdzie do podstawowego. Prawda? Znowu włączam i będzie słychać, jak pracuje pompka. Paliwko leci. Paliwko leci. No i w ten sposób w podstawowym zbiorniku jest 10,5 powiedzmy. Tu jest 9, w tamtym 9, czyli circa 28, 28, jakbym się uparł, to powiedzmy 30, jakbym podychał. Także maksymalnie 30 można wziąć, no i sobie lecieć. No czy wiadomo, że dodatkowy ciężar, więc zużycie będzie większe, ale oceniłem, że przy takim ciężarze, bo już tak raz leciałem, znaczy, przepraszam, dwa razy, to wychodzi 6 litrów na godzinę lotu. No bo wiadomo, że cięższe i tak dalej, i tak dalej. Przy hadroniku, którego tam nie żałuję, latam cały czas. Także tak mam zrobioną instalację w trajce August wersji Max.